Kochani, wybaczcie mi moje spóźnienie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać wrześniową edycję BeGlossy Atelier de Beauté z francuskiego. Muszę powiedzieć, że edycja w tym miesiącu jest warta ponad dwieście złotych, jakieś około dwieście trzydzieści i produkty są naprawdę fantastyczne. Tu mamy jakiś kod rabatowy w firmie Gore-Tex Glossy dziewiętnaście zero jeden, dwadzieścia pięć złotych rabatu na stronie w w w kropka gore tex kropka com kropka p l. I tak, zabieramy się może za pierwszy, najdroższy produkt. Jest to krem od Calluna Medica. Ja dostałam głęboko nawilżający, odżywczy. Jest to krem dobrany pode mnie, także bardzo dziękuję. Jest on wart prawie sto czterdzieści złotych. W składzie ma komórki macierzyste z borówki brusznicy, wodę lodowcową, owies, jogurt. I tu faktycznie skład jest dość fajny, także nie będę się tutaj przyczepiać. Jedynie produkt ten musimy zużyć do końca października tego roku. Jest go trzydzieści mililitrów. Myślę, że nie będzie z tym problemu. Kolejny produkt to patrzcie, jakie piękne pędzle do blendowania powieki, cieni na powiekach firmy Kylies. No patrzcie, jeden jest taki pudrowo-różowy, drugi taki zielony. Śliczne są te pędzle, jestem bardzo z tego produktu zadowolona. I mój produkt jest wart mm, prawie dziewiętnaście złotych. Można było jeszcze dostać pędzle do pudru, różu i bronzera i do blendowania. Ja dostałam akurat do cieni i bardzo się z tego powodu cieszę. Kolejnym produktem jest balsam do ciała firmy Cosnature. I patrzcie, jaki ten balsam ma piękny skład. Na samym przodzie praktycznie same naturalne produkty. Jest tu olej ze słonecznika, Potem mamy masło shea, jojobę, aloes i potem jest wyciąg z lilii wodnej. Jakby ktoś nie wiedział, jaki balsam wybrać w sklepie ze względu na dobry skład, no to polecam poszukać właśnie balsamów z tej firmy. Mamy tutaj tego dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a balsam jest w przystępnej cenie, bo prawie dwadzieścia złotych. Jestem z tego produktu bardzo zadowolona. I muszę przyznać szczerze, że BeGlossy mnie ostatnio zaskakuje. Kolejnym produktem jest pięćdziesiąt mililitrów chyba odżywki do włosów firmy Gliss Kur Schwarzkopf, którą wszyscy znamy. No niestety w składzie znajdziemy tutaj paraben i silikon. No ale tego można było się spodziewać. Te pięćdziesiąt mililitrów warte jest prawie piętnaście złotych. Kolejny produkt to mm, taka metaliczna pomadka z Golden Rose. E, ona jest matowa, ale z metalicznym połyskiem. Tak wygląda w środku. I myślę, że będzie bardzo fajna. Jest warta prawie dwanaście złotych. Kolejny produkt to ryżowy skrub od Nivei. Mamy tego siedemdziesiąt pięć mililitrów. Skład, jak to na Niveę przystało, można by się było do czegoś doczepić, ale wiemy, że te produkty są w przystępnych cenach i ten skrub akurat jest warty prawie dwadzieścia złotych. Kolejny i ostatni produkt to mydło borowinowe do odnowy biologicznej od Tołpy z olejkami eterycznymi. Fajny, ciekawy produkt. Mm, mamy go tutaj sto gramów i przyznam się, że jeszcze się z takim mydłem w pudełkach nie spotkałam. I jest też produktem, z którego bardzo się cieszę. I co, jak Wam się podobała wrześniowa edycja BeGlossy?
Na pocieszenie <laughs> i za rekompensatę tego, że tak późno zrobiłam ten filmik, mam dla Was super kod rabatowy na Golden Boxy. Mam aż piętnaście procent na wszystkie pakiety. Kod to G P piętnaście W i napiszę go w opisie, gdybym się miała pomylić. Także sprawdźcie sobie opis i jeżeli jesteście chętne na Golden Boxy, to zapraszam po kod. Na dzisiaj to wszystko i do usłyszenia.